Siemanko, tu Kosior, witam was w mojej nowej serii gry Return To Castle Wolfenstein. Ponieważ już pochodziliśmy w tym kanale, ponapierniczaliśmy się trochę z tymi żołnierzami, co mieli te miotacze ognia i tak dalej, z tymi CKN-ami. Teraz próbujemy tą rundę przejść. Ten poziom. To ten save. Dobra, zaczynamy. Dobra. Tutaj. Cholera. O ty... Skurwielu. O sorki. Nie, nie, nie. Load, load. Tak, tak. Dam to sobie F5. O ty skurwielu. Znowu nas kurde pierwszy zestrzelił. Dobra. Obaj zdjęci, okej. Myślę, że oberwał. W sumie powinien. Dobra. Ci żołnierze w tych karabinach szturmowych. No to będzie trochę kiepsko teraz. Co do nich. Dobra. Ogółem gorzej mogło być, gdybym zmienił broń na inną.
So how do I disarm this?
75. Dobra, spróbuję tam przeskoczyć. Teraz trochę ponapierdalam granatami. Kurwa, nie trafiłem. Kurwa, gdzie te skurwysyny się kryją? Wpadłem na pomysł.
Nie ma ich tu? Nie, zginęli. Dobra. Skoro zginęli, to możemy już na górę się wrócić śmiało. Tylko czekajcie, chyba nie mamy tutaj jak. Znaczy powinniśmy mieć jak to jest. O, właśnie. A, jest jednak. Gdzieś tu. Ciekawe, gdzie on się kryje. O, tu! Przeładuję od razu karabin. F5 od razu. Kop. O! Teraz to będą trudne momenty. Potrzebny nam teraz jest snajperka. Musimy pozajmować tych patafianów. Najlepiej to im heady starajmy się strzelać. Dobra, head. Head. Teraz przejdźmy tu. Oby nam nie groził żaden atak. O kurwa! Oto skurwysyn. Jak nas na nieświadomego zapierniczył. Zapraszam tutaj z F5, quick save. Head, kurde. Nie trafiłem za pierwszym razem. Przeładuję ten snajpera od razu. Dobra, pierwszy head. Drugi head. Najlepszy sposób na nich heady im walić. F5, quick save. Aha! Tu cię mam. Kurde, czekajcie, trafić go coś nie mogę. Kurde, nie trafiłem. Aha, jeszcze jeden. O kur... Jak nas na nieświadomcych. Dobra. Teraz się udało. Tego.
Kurwa. Dobra. Head. Myślę, że dostał heada. Headshot, kurwa. Headshot. Znowu nic. Dobra, idziemy. Teraz. Przez... Nie, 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 kurwa. F3. Jak nas cofło jebaństwo. Kurde, jeszcze raz spróbujmy. Nie wiem, czy dostał. Dobra. Teraz tego oto skurwysyna. Dobra, będę pomału kończył nagrywanie, więc... Kurwa. Znowu się nie udało. Cholera jasna. Kurwa. Tego zestrzelmy tak normalnie. Przeładuję od razu snajpę. Au. Raz już oberwałem. Jak było widać. F5, szybki zapis. O, Panzerfaust przy okazji. To dobrze. O, kolejny Panzerfaust. I dobra. Aha, jeszcze jednej misji żeśmy nie wypełnili. Zapomniałem o tym. Dobra, weźmy to stąd wszystko, co trzeba. F5. Przyszykujmy się do skoku. Kurwa, nie udało się. Nie udało się. Nie udało się. O, było już, kurde. Co to? Anulowałem. Dobra, F5 tu. Już. Wyskok. Kurwa. Cholera jasna. F5. Szybki zapis.
No i dobra, przeszliśmy tą rundę. Teraz przejdźmy kolejną. Lecz chyba w tym odcinku już tego nie zrobimy, więc jeszcze trochę zajdziemy. Nie mogę kurde zrobić cięcia, a potrzebuję tego i to bardzo. Kurwa mać. Strzelajmy im heady cały czas. Dobra. Tego tutaj dopierdolmy. Dobra, nagrywanie czas mi się już pomału kończy, więc wow. Z Panzerfausta ten napiernicza. Dobra. Zobaczymy się z nimi w nowej serii. Tymczasem zapraszam do subskrybowania, oceniania i komentowania. Kosior RTCW 13. I powodzenia do kolejnej serii.